W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pod okiem trenera Gustawa Sebesa powstała jedna z najlepszych jedenastek w historii piłki nożnej. Mowa oczywiście o reprezentacji Węgier, która przez następne pięć lat nie dała się pokonać żadnej drużynie. W skład tej drużyny wchodzili tacy zawodnicy jak Sandor Kocsis, Ferenc Puskás czy Zoltán Czibor. I gdy w pięćdziesiątym czwartym jechali na Mistrzostwa Świata do Szwajcarii, inne miejsce niż pierwsze byłoby dla nich wielką porażką. W całej tej historii musi być też miejsce na drugą drużynę, jaką była reprezentacja zachodnich Niemiec. Wskutek represji po zakończeniu drugiej wojny światowej aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego Niemcy nie mogli rozgrywać meczów międzypaństwowych. Do samego mundialu w Szwajcarii rozegrali zaledwie osiemnaście spotkań w okresie czterech lat. Zatem gdy jechali na mistrzostwa, nikt nie dawał im żadnych szans na jakikolwiek sukces. Już w samym turnieju Węgrzy bez większych problemów przebyli drogę do finału, a jeszcze w fazie grupowej rozbili zespół R F N aż osiem do trzech. Więc gdy te dwie drużyny spotkały się w meczu finałowym, wydawało się, że zwycięzca musi być tylko jeden. Dnia czwartego lipca o godzinie siedemnastej przy frekwencji przekraczającej sześćdziesiąt tysięcy ludzi odbyło się spotkanie, które przeszło do historii piłki nożnej. Początek dla Złotej Jedenastki zapowiadał się obiecująco, bo już po ośmiu minutach meczu reprezentacja Węgier po bramkach Ferenca Puskasa i Zoltana Czibora prowadziła dwa zero i wydawało się, że już nikt nie jest w stanie odebrać im tego zwycięstwa. Jednak w ciągu dziesięciu minut nastąpił zaskakujący zwrot akcji ze strony drużyny Seppa Herbergera. Po stracie piłki przez zespół węgierski piękną wrzutką popisał się Hans Schäfer, a nieporozumienie pomiędzy obrońcą a bramkarzem reprezentacji Węgier wykorzystał Max Marlock. W osiemnastej minucie meczu reprezentację Węgier spotyka następny cios, ponieważ wyrównującego gola strzela Helmut Rahn i mecz zaczyna się od początku. Po stracie dwóch goli Węgrzy ruszają do ataku na bramkę przeciwników. Jednak niemieccy obrońcy, w szczególności bramkarz Toni Turek, nie dali im się zaskoczyć. Na początku drugiej połowy reprezentacja Węgier ponownie zdobyła przewagę, atakując raz za razem bramkę R F N, lecz bez żadnych efektów. W osiemdziesiątej czwartej minucie Hans Schäfer podał piłkę główką do Helmuta Rahna, a ten pięknym strzałem wyprowadził drużynę R F N na prowadzenie. Węgrzy byli zdesperowani, by doprowadzić do remisu i jeszcze bardziej nasilili ataki. Udało im się nawet strzelić gola za sprawą Puskasa, jednak angielski sędzia William Link dopatrzył się pozycji spalonej i jej nie uznał.
Również fenomenalna interwencja w końcówce meczu Toniego Turka dała Niemcom sensacyjne mistrzostwo świata. Tuż po meczu trener Węgrów Gustav Sebes tłumaczył porażkę zmęczeniem zespołu. Natomiast inni spekulowali o tym, że Niemcy grali wspomagając się substancjami dopingowymi. Mecz pomiędzy reprezentacją Węgier a drużyną R F N określany jest do dziś jako cud w Bernie. Zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych ciekawostek ze świata sportu.